Kiedy mi się nie chce nagrywać, nagrywam z Battlefielda, to jest najlepszy, najlepsze, co mogę robić. O wow. Ta mapa, na której nie można flankować. Jej. U, ten przeklęty Norwid. Czemu gram tylko Rosjanami cały czas? Dawno w to nie grałem. Oj! Podwieź mnie. Wyłączyłem sobie celownik, bo mnie celownik bardzo denerwował. A, umarłeś. Bardzo dobrze. Idę po ciebie, kumplu. Radzę się ruszyć. Aaaa! Hej. Oj! Dzięki, że nie byłeś przeciwnikiem. To jest nasz. Strzelasz do naszych. O, w dół. Znaczy no, w pupę. Uff.
To powinno pomóc!
Powinno, ale nie oznacza, że tak się stanie. A! Spokojnie, ciągle żyjemy. No, jeżeli umrzesz, to już nie moja wina. No, ale to już była moja wina. Fajna akcja. Fajnie się tak przesuwamy powoli do przodu. Sugeruje się, że mi tutaj nikt nie podniesie. Dobra, nie ma co czekać. Czy tutaj można wejść? O, Secret Tunnel. Casualowy gameplay. Znowu muszę się rozgadać, już tak bardzo dawno nie nagrywałem. Okej. Czy ja widziałem właśnie małego drona latającego tutaj przed chwilą? W ogóle te tekstury ciągle się nie załadowały. W końcu mogę... <gasps> Do tego punktu chyba w życiu nie poszedłem. Nie, żebym ostatnio dużo grał. O, sygnał zagłuszony. Halo? A, jesteś w środku, dobra. Okej. Jak dobrze, że postanowiłeś atakować. Halo? Okej. Hello, Jeep. You are mine now.
Wytrzymaj!
Okej. No i dobra. Czy ktoś chce mi dać reza? Ja sobie poczekam. A! Dużo ich tam jest. Okej, może ta mapa jednak jest fajniejsza, przez to, że nie można flankować. No, pod warunkiem, że macie dobrą drużynę, która cię respi. Hello, it is I. Guten Tag. Nikt się nie spodziewa jeżdżącego do tyłu. O hej.
A! U, uciekniemy, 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 uciekniemy! Idźcie sobie w własną stronę, idę na, idę na, idę na frontline. O! Hej!
czterdzieści metrów od mojej pozycji.
O, hej! Tym bardziej. A! Okej, nie zasługiwałem na tego killa, ale dziękuję, gro.
Teczka, tutaj!
Beczka, tutaj. Beczka? Myślałem, że on ma własny kanał. Czy to jest wróg? Okej. Cóż, to było fajne pięć sekund. Biegnę, bracie.
Drużyny ranny!
Tak, tak, tak.
Skup się, wstawaj, wstawaj!
Hej. Tak, jeżeli myślałeś, że cię będę flankował ponownie, nie jestem na tyle mądry. Halo? Au! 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 A! Okej, pytanie, czy tymi tunelami zajdę do niego?
Oznaczam ładunek wybuchowy!
No, dajcie mi kogoś zrezować, no. Nie bądźcie tacy. Nagle się healerów nabrało. Czy była jakaś misja tygodniowa, żeby być healerem, czy coś takiego? Wszystko mi śmierdzi spalenizną, niestety. Eee, głównym powodem jest to, że o mało co nam się dom dzisiaj podpalił. Z fajniejszych faktów. Nie wiem, że ten tunel może być moją śmiercią, więc pójdźmy tam. O, wygraliśmy. O, krótki odcinek. Jej, lubię krótkie odcinki, nie muszę ich edytować wtedy.